Hello, hello widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić kosę. Mamy 52 zł 92 grosze, także zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Słuchajcie, wyniki z poprzedniego odcinka na skina o 15 zł możecie znaleźć już na moim serwerze na Discordzie, także obczajcie sobie. W tym odcinku również można wygrać skiny, jedyne co trzeba zrobić, to wiadomo, w sklepie używać mojego kodu Oliwka, zostawić lajka, suba oraz w trakcie odcinka powiem hasło, które <laughs> trzeba będzie zapisać w komentarzu oraz cały czas trwa konkurs. Jak możecie zobaczyć, tutaj już osoby wygrały, ale cały czas jeszcze do wygrania są rękawiczki oraz digiel. Jeśli chcielibyście właśnie wygrać sobie takiego digla, musicie doładować z moim kodem za 15 zł, a na rękawiczki za 30 zł. Dołączymy sobie do kogoś na bitwę na początek. O, tutaj na przykład są te naklejki. Zobaczymy. A pierdziele, no ale... No słabo trochę, ale w sumie czego można się spodziewać po bitwie za dychę. Tu różnie bywa. Jeszcze underdog. Ej, chyba win. O kurde! O kurde, z tej nowej skrzynki poleciało. Już myślałam, że lipa. I dobra, to zrobimy sobie może bitwę jakąś taką za 50 zł może te nowe weźmiemy te skrzynki. Dobra, damy za... Nie, dobra. Bez boosta, <laughs> bo przerobimy to wszystko. Damy na dwóch sobie na standardzie. I zobaczymy. O Jezu, coś się zlagowało. A nie, dobra, ktoś dołączył. Jak na razie gówno. Co to jest? A nie, też. O, dobra, chyba to jest dwie dychy jakoś. A nie, nawet 29. Ale jak wiecie, mam na łeb z tymi naklejkami, w sensie z tą skrzynką, z tymi naklejkami, bo ta skrzynka jakoś 9 zł kosztuje, a tak oddaję. O kurde, za 74. Dobra, mam wina znowu. Ile mamy? 230 zł. Kurde, z tych nowych skrzynek coś dobrze leci. Może weźmiemy sobie teraz taką, ale na buście. Albo zrobimy sobie bitwę z tych nowych skrzynek na przykład. Dobra. Nie, to już weźmiemy bez boosta. To też. A nie, no my tyle nie mamy. <laughs> Się rozpędziłam. Dobra, dwie weźmiemy. Damy znowu na dwóch na standardzie. Ja tak za bardzo nie chcę ryzykować, wiecie o co chodzi. Odświeżam sobie stronę. <clears throat> Gramy z botem w takim razie.
Kurde, całe 3,70. I kurde, znowu wyleciało to. Ale bardzo ładny jest ten skin ogólnie. O kurde, 41 zł. Chyba win. A nie. Kurde, Factory New trafił. Ja pierdzielę, 4 dychy nam zostały, ale na plus bylibyśmy. No trudno, dobra. Weźmiemy to. Znowu te naklejki sobie wzięłabym. Może teraz na 3 damy, na standardzie. Chociaż mogłam dać underdoga. A dobra, trudno, <laughs> zagramy już tego standarda. Dobra. O Boże święty. No, już lipa. Kurde, no coś czułam, żeby wziąć tego underdoga. Ja pierdzielę. No i wygralibyśmy na underdogu. <laughs> 92 grosze mamy. Dobra, wiecie co zrobimy? Wymienimy sobie te punkty w takim razie. Dobra, digiel za 120 zł. Może sobie to łączymy gdzieś. Dobra, tutaj na przykład. 30 groszy jakoś. A nie, 50. O kurde. <laughs> Nie no, po tych skrzynkach to nie ma czego się spodziewać tak naprawdę. To zawsze jakieś, wiecie, jakieś gówno leci. O Boże. Dobra, mamy wina, ale no... Kurde, nudna ta bitwa. Nic ciekawego, nie ten. O kurde, nie no, tyle nie mamy. Dobra, może na tą jedną? Dobra, zaraz zobaczymy. A nie, kurde, po połowie. W tym samym stanie dropnęliśmy. O, może tutaj? No dobra, dla nas. Chociaż nie, no co ja gadam? Naklejka za 156 zł, ja pierdzielę. Boże święty, 47 zł nam zostało, dobra. Ukręcimy sobie jakąś taką... Kurde, co by można było wziąć? Nie no, ja muszę jeszcze raz wziąć te naklejki, nie? Bo nie wytrzymam. Może te anime?
Nie, dobra, weźmiemy sobie coś innego. A i słuchajcie, hasło, które musicie zapisać w komentarzu, żeby wygrać skina o 15 zł, to zapisujcie na OnCase. Zostawcie lajka, suba, wiadomo, trzeba użyć jeszcze mojego kodu Oliwka i wyniki jutro będą na moim serwerze na Discordzie. Dobra, to weźmiemy to i coś za 2 złote. A nie, dobra. Dobra, to damy. <clears throat> Damy może na 3? Dobra, na 3 damy. Dobra, to bierzemy sobie <clears throat> boty. No, jak na razie lipa. Dobra. Chociaż nie, 4 złote. No słabo, słabo cały czas. Ja pierdzielę. Boże święty, no ja nie wiem, o co dzisiaj chodzi. Dobra, widzowie, w takim <laughs> razie dziękuję wam bardzo za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się do następnego. Pa, pa.